Witajcie moi kochani, kolejna niedziela, kolejne mierzymy jak zawsze. I dzisiaj będzie mierzymy z firmy Halara. Tutaj możecie sobie zobaczyć poprzedni film. Robiłam go sama, sama zamawiałam te rzeczy. Halarę poznałam dzięki siostrze, jak byłam w UK, to mi mówiła o tej marce, że lubi tę markę, ona jest bardzo tam popularna, wyświetlają się im reklamy. Więc powiedziała, zamów sobie, zobaczysz, że mają najlepsze leginsy. I zamówiłam, nagrałam wam mierzymy, później u Sary się pojawiło, u innych. Właśnie ta marka zaczęła się reklamować w Polsce i po moim mierzymy odezwali się do mnie z propozycją współpracy, więc ten film jest sponsorowany, poprzedni nie był, poprzedni sama, a teraz mnie zauważyli, więc jest to bardzo, bardzo miłe, jak marki do mnie przychodzą, bo widzą, że je wspieram. Produkty przychodzą w takich torebkach z napisem Halara i myślę, że czekałam na nie około 2 tygodni tym razem. Jeżeli chodzi o zwroty, bo przy poprzednim filmie rozmawialiśmy o zwrocie, nie było problemu, nie musiałam rzeczy odsyłać i zwrócili mi, dali mi kasę na następne zakupy, więc no po prostu nie odzyskałam pieniędzy, ale nie musiałam odsyłać rzeczy. Wystarczyło, że im uzasadniłam, że mi nie pasuje ta rzecz, załączyłam zdjęcie i odesłali mi kasę na kolejne zakupy, więc sobie coś tam zamówiłam. Dobra, mam też dla Was kod zniżkowy na 15% zniżki, więc możecie sobie skorzystać, jak coś Wam się spodoba. I przechodzimy do mierzenia. I pierwsza rzecz, lecimy tak, wiecie, od razu na coś bardzo sexy, coś bardzo pięknego. Jest to sukienka w delikatny prążek, w taki cieniusieńki prążek. Obcisła taka bodycon, tutaj ma wbudowany stanik, ma włożone te takie wkładki, one są wszyte, więc tutaj stanika do niej nie musimy zakładać, ma cienkie ramionczka i mam ją w rozmiarze, zaraz Wam powiem, w rozmiarze XL, więc zakładam tę sukienkę i pokażę się Wam w całości. Ulala, to jest bardzo, bardzo obcisłe, słuchajcie, to tak podkreśla figurę. Bardzo długa sukienka, jak widzicie. I ona jest wręcz obcisła też na dole. Dosłownie okala moje nogi, nie jest szeroka, na dole jest obcisła, więc okala całą figurę. Myślę, że wygląda fajnie. Jest to świetna baza pod różne stylizacje, do marynarki, do różnych fajnych zestawów. Także podoba mi się i myślę, że latem można ją założyć tak po prostu, tak jak jest. To jest ten biustonosz wszyty. Biust może nie jest jakoś trzymany, tak wiecie, mega do góry, ale przynajmniej nic tu nie prześwituje, a ramionczka są cieniutkie, więc tutaj lekko, natomiast tutaj ramionczka są też regulowane, więc to jest ogromny plus. Tak to wygląda. Pierwsza sukienka. Będę Wam linkować po kolei, tak jak je pokazuję. Druga sukienka, kolejna, jest już z długim rękawem. Zobaczmy, czy ona też ma wszyty stanik, czy nie, bo nawet nie pamiętam. Nie, ta nie ma wszytego stanika, po prostu na wysokości biustu ma podwójny materiał, więc tutaj normalnie zakładamy stanik. Prosta, czarna, również z takiego prążka. Gruby i dosyć elastyczny materiał. Z długim rękawem zakładam. I tutaj zanim Wam zaprezentuję tę kreację, to Wam tylko wspomnę o tym, że to nie jest tak, że ja wybierałam sama wszystkie rzeczy, w sensie wybierałam je sama, ale miałam ograniczoną listę. Tutaj czasami z Halarą jest tak, że pozwalają influencerom wybierać, co się chce. Ja mogłam wybrać rzeczy z bestsellerów oraz z ich nowości, więc wybierałam tak, jak mi podsyłali, po prostu to, co mi pasowało i oczywiście w ograniczonym budżecie, więc w zasadzie testuję ich bestsellery i nowości. Okej, ta sukienka również jest bardzo, bardzo obcisła, bardzo, bardzo długa, bardzo długa. Czuję się jak taka, wiecie, kolumna. Bardzo, bardzo seksowna, fajnie wygląda.
Myślę, że wystarczy tutaj narzucić na nią właśnie jakąś marynarkę, czy coś na wierzch, po prostu jakieś sztuczne futerko czy coś i będzie już super strój. No i jest odpowiednia również na teraz te miesiące, kiedy jest chłodniej. Dekolt jest cudowny, materiał jest bardzo elastyczny. Tutaj też jest takie dodatkowe, mówię, wsparcie w biuście. Także ta sukienka świetnej jakości, dobrze przylega. Taka naprawdę, <laughs> naprawdę obcisła sukienka. Kolejna sukienka, zobaczmy, w kolorze Majorka Blue. I ta sukienka to jest ich bestseller, to będzie dla mnie bardzo krótkie. Coś czuję, że dla mnie to będzie, wiecie, mini, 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 mikro, mini. Na plecach ma takie zapięcie, w ten sposób zakładamy, więc trochę jak stanik od kostiumu i bardzo ładnie wygląda na plecach. Także tutaj też bez stanika, bo mamy wszyty stanik w środek. I wkładki, i stanik, cała ta część jest wzmocniona. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy ona ma wszyte majtki? Czekajcie, muszę sprawdzić. Nie, nie ma wszytych majtek, bo pamiętacie, że przy ostatniej w spódnicy były wszyte majtki. Także zobaczmy, podejrzewam, że będzie dla mnie za krótka i wtedy wędruję do siostry. Ale i tak wam przymierzę. No i tak wygląda ta sukienka, przepięknie podkreśla figurę i tak, oszukałam się sama. Ma pod spodem shorty, tutaj są shorciki z kieszeniami po bokach, więc tutaj można zmieścić telefon. Może nie do końca telefon, ale kluczyk, jak jesteście gdzieś na siłowni, na zajęciach i tak dalej. To będzie sukienka dobra, jak idziecie na tenisa, jak chodzicie na taniec lub po prostu na lato. Fajne jest to, że nawet na rower. Fajne jest to, że ma te shorty pod spodem. Dlatego też była rozpinana od góry, bo musiałam w nią wejść od dołu, tak wiecie, jak się zakłada kombinezony. Także naprawdę ładna rzecz, tylko bardzo krótka na mnie. Jak wam się podoba? Ja się czuję w niej dobrze, mimo że jest taka króciutka. Raczej bym ją założyła u mnie na działkę latem, żeby sobie polatać. A tył. A z tyłu wygląda o tak. Tutaj jest to przeplecenie, nic tu nie ściska i na szyi. I wbrew pozorom ten biust jest naprawdę bardzo dobrze trzymany i dobrze się układa. Nic tu nie ściska, jest ta swoboda tego, że nie musimy mieć stanika, więc z tego jestem zadowolona. I mamy kolejną sukienkę. Uuu, kolor ładny. O, i to jest taka, której się bałam, bo raczej bym jej normalnie nie wybrała. Ona ma z przodu dziurę na brzuchu, więc mówię, to nie jest w ogóle mój vibe, ale zamówiłam ją, bo prosili, żebym właśnie z tych bestsellerów wybrała, z tych konkretnych rzeczy. Jest długa, marszczona, tutaj po boku, więc coś zupełnie, zupełnie innego. Także zakładam, no zobaczymy, najwyżej się ośmieszę. Ta sukienka odsłania <laughs> najwięcej i nie wiem, czy mi się to do końca podoba. Tutaj góra mi się podoba, nawet jakbym miała taki top, to by mi się podobał, ale dół, no nie wiem, ocencie sami. Tak to wygląda. Sorry za kapcie. <laughs> Nie chcę tu tupać. Tak wygląda dół. Tutaj mamy marszczenia w okolicach brzucha. O tu. Jako spódnica by mi się podobała, ale jako sukienka nie jestem pewna. No i tutaj mamy odsłonięty oczywiście kawałek brzucha, więc tutaj nie wiem, jak wam się to podoba. Nie jestem przekonana. Dobra, mamy t-shirt i zaraz przejdziemy do spodni. T-shirt. A, taką luźniejszą koszulkę. Ona mi się kojarzy właśnie z tymi do jogi, do pilatesu i ona ma z tyłu takie fajne przeplecenie. Tutaj oczywiście zakładamy stanik czy sportowy, czy zwykły podspód. Ona jest troszeczkę krótsza i do tego będziemy mierzyć spodnie. I najpierw sobie zacznę od tych, które były w ich bestsellerach i to są spodnie, które po prostu królują na TikToku. Wszyscy je zamawiają. Są dosyć cienkie z tego, co widzę. Materiał jest taki... O, mój pies.
Prześwitujący i mam je w niebieskim kolorze. Ma szerokie kieszenie, szerokie nogawki. Zobaczymy. Wiem, że to może nie będzie pasowało do tego bordowego topu, no ale chyba nie mam tutaj żadnego innego, więc będziemy mierzyć. Założyłam tę bluzkę i pierwsze wrażenie jest to, że jest bardzo chłodna i mówię, co to za materiał, że ona jest taka chłodna. A ona jest 70% wiskozy. Lekko elastyczna, mam tutaj tak na rączki, bardzo fajna. I jest taka fajna długość, że mogę włożyć do spodni albo wyciągnąć na zewnątrz i mieć w ten sposób, w zależności od tego, co lubicie. Także ja sobie włożę do spodni. Natomiast spodnie faktycznie są bardzo luźne. Ja nie dziwię się, że ludziom się bardzo podobają, bo one mają dużo tutaj miejsca wolnego. Można się w nich poczuć bardzo swobodnie i nogawki naprawdę uważam, że są świetne, są długie przede wszystkim. Kolor jest taki ala jeansowy, ale jest taki niebiesko-szary. Natomiast tutaj ta góra, ja mam lekkie zastrzeżenia co do tej góry, ponieważ jak naciągniemy, to nam się robi efekt takiego Obelixa, więc lepiej one zdecydowanie wyglądają, jak są trochę niżej moim zdaniem i trochę tak bardziej luźno. Co sądzicie? I takie to są półeleganckie, no można by powiedzieć w zasadzie eleganckie spodnie dresy. One będą świetnie wyglądały do koszuli, do marynarki, bo mają tutaj też te zaszewki, one też mają kamuflować brzuch. Także myślę, że całkiem spoko. Bardzo podobne widziałam w jakiejś polskiej marce, chyba Buba Banana, mieli coś w tym stylu. Coś podobnego. Także te spodnie, no czuję się w nich mega, mega wygodnie. Dalej, jakie mamy tutaj jeszcze egzemplarze? Ha, a te są fajne, ale są krótkie, capri. No, ja ogólnie za te jeansy Halara ręczę. Miałam nawet dzisiaj na sobie i wczoraj. Świetna jakość. One wyglądają jak jeans, ale są elastyczne i dobrze się trzymają na brzuchu. Mają szeroki ten pasek, nieuciskający, nie zjeżdżają i naprawdę materiał jest świetny, przewiewny. Mają w sobie i bawełnę, i elastan. Świetny, mięciutki materiał. Natomiast tutaj z tego co widzę, to <laughs> będą przykrótkie na mnie te spodnie, bo oni mają różne długości. Ja sobie zawsze zamawiam albo tall, albo standard, bo mam kilka już modeli, natomiast wydaje mi się, że te to będą te takie 7/8, co było modne 15 lat temu i pewnie wróci. Ale póki co zakładam te, zobaczymy. Chyba że rozciągną się i będą długie. Zobaczmy. Założyłam i są mega wygodne, mega wygodne i sięgają mi tak trochę nad kostkę. Zobaczcie sami. Także są to mega obcisłe jeansy, takie leginso jeansy. Tutaj ta bluzka, jak widzicie, wypuszczona. Można też wsadzić do środka. Tutaj kieszenie z przodu nie działają, z tyłu działają. Chodź, chodź, szybko. Kto tak krzyczał? Łobuz! <laughs> Bardzo wygodne. No i w kolorze jeansów tradycyjnych. Nie, muszę cię wyprosić, bo już widzę, że zbierasz moje metki. Sio. I mam tu taki top, golfik. Bardzo się ucieszyłam, bo myślałam, że nie mam nic czarnego, ale mam. W ogóle dzisiaj pomyślałam sobie, słuchajcie, dzisiaj był ten dzień, że pomyślałam sobie, że chciałabym mieć taki lekko elastyczny golfik, żeby właśnie wkładać do spodni i mieć pod te takie obszerne szakety, koszule, więc nie wiem, co się stało. Pomyślałam o tym i dzisiaj to mam. Nie no, zamówiłam to oczywiście, ale wiecie, ale jakiś czas temu. Zakładam golfik i mam tu szerokie spodnie, których nie jestem pewna. Już w zeszłym odcinku mierzyłam takie, ale oliwkowe, właśnie z guzikami na środku i tak średnio to na mnie wyglądało. Ale tu kolor mi się podoba, oni mnie poprosili, żebym właśnie wybrała z tych spodni. One są rozszerzane, także założę do czarnego golfu.
I muszę Wam powiedzieć, że w tych spodniach czuję się mega zgrabnie. Nie wiem, czy Sara ich nie miała. Wydaje mi się, że właśnie na niej dobrze wyglądały i też nie była ich pewna. Tutaj mam jeszcze sporo miejsca. One nie są bardzo obcisłe, więc one też nie obciskają tutaj tego rejonu brzucha. Fajnie wyglądają. Golfik jest <laughs> niesamowicie wygodny. Dajcie znać, co sądzicie o tych spodniach. No takie wysokie, że aż nie jestem przyzwyczajona, że aż dotąd mi, słuchajcie, idą. Ale fajnie to nawet wygląda. Podoba mi się. Coś innego. Nie wiem, co sądzicie. I dobre na długość to jest dla mnie super. I kolejny bestseller z ich spodni to są takie brązowe sztruksy. I te sztruksy mają z tyłu taki rozciągliwy panel, więc na pewno będą dobre. Są to dosyć cienkie sztruksy. One nie są jakimś takim strasznie grubym materiałem. W ogóle oni raczej mają takie cieńsze materiały. Boję się tylko o długość, czy nie będą za krótkie, ale podoba mi się strasznie kolor. To jest kolor Cocoa. I te spodnie są trochę niższe niestety, więc na mnie są przez to przykrótkie. Tutaj mi trochę niżej zjeżdżają. Oczywiście mogę je wziąć niżej, bo one się rozciągają, ale jak wezmę je niżej, to wychodzą mi tutaj boczki. Więc jak wezmę je wyżej, to robi mi się tutaj pielucha, czego za bardzo nie lubię w spodniach, właśnie w tych zaszewkach, że tutaj się robi taki, podkreślona jest ta strefa. Widziałam wiele osób w nich dobrze wygląda, ale wydaje mi się, że osoby niższe będą w nich wyglądały świetnie. I to nawet nie chodzi o rozmiar, bo tak jak mówię, spodnie się tutaj rozciągają, jest jeszcze miejsce. No i długość. Wydaje mi się, że troszeczkę dłuższe jakby były na mnie. Ale materiał jest milutki, mięciutki, wygodne. I na koniec jeszcze jedna para. I ta para mi się już od dawna wyświetlała, więc chciałam ją przetestować. Są to dzwony, ale jeansowe, w kolorze jeansowym, nie czarne. Czekajcie, zdejmę sobie metkę. Jeszcze jedna rada. Ja część rzeczy mam w rozmiarze XL, ale większość rzeczy mam w rozmiarze L. Szczególnie właśnie leginsy, ponieważ one są bardzo rozciągliwe, więc tutaj spokojnie możecie iść rozmiar niżej, bo to są właśnie rozciągliwe materiały i jak weźmiecie większe, to mogą wam zjeżdżać. Jak weźmiecie troszkę mniejsze, to wam nie będą zjeżdżać. Myślę, że te mogą wyglądać dobrze. Zobaczmy. I tak jak myślałam, uwielbiam te spodnie. Leżą po prostu świetnie. Podoba mi się panel na górze, podoba mi się długość, podoba mi się, że się rozszerzają od kolana w dół. Nie na szerokości, tylko od kolana w dół idą, więc nogi są wydłużone. Uwielbiam po prostu. I zobaczcie, tutaj mają taki panel na górze, który idzie nam na V, więc tutaj wyszczupla jeszcze dodatkowo talię. Zachodzi na boczki, dobrze się trzyma. Z tyłu spodnie są wysokie, tutaj są elastyczne, ale nie zjeżdżają, więc robią efekt takiego, wiecie, wcięcia. Mega. Te spodnie są mega. Bardzo mi się podobają, na pewno będę w nich często chodzić. Wow, jak mi się podobają. I świetny, grubszy jeans, elastyczny. Jestem na tak. Kochani, jeśli chodzi o Halarę, bardzo podobają mi się materiały, podobają mi się kroje, naprawdę takie podkreślające figurę, wydaje mi się. Podoba mi się to, że mają pełną rozmiarówkę. Oni nie wykluczają, mają rozmiary małe, mają rozmiary XL, XXL, mają naprawdę fajną rozmiarówkę i te rzeczy są elastyczne, więc wiele z Was, wiele z nas <laughs> znajdzie coś dla siebie. Dlatego tak mi się ta marka spodobała i wtedy zamówiłam. Teraz mierzyłam ich bestsellery, więc wiecie, no tak trochę się bałam, czy te rzeczy, które przyjdą, będą mi pasowały, bo na przykład te zielonej sukienki czy niebieskiej bym nie zamówiła, bo widzę, że są za Niebieska jest za krótka, zielona za dużo odkrywa, ale powiem wam, że spoko. Na pewno częścią się podzielę z moją siostrą. Na hasło karolina15 macie 15% zniżki, także korzystajcie, linki są na dole, nawet z tyłu są kieszenie w tych spodniach. Także jestem zadowolona z tych rzeczy, mam nadzieję, że film wam się podobał. Kolejne mierzymy będziemy mieć w tygodniu, kochani, bo niestety, ale w weekend marka, z którą pracuję, nie może wrzucić filmu, bo mają inną promocję, więc następny film będzie w tygodniu, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No i dajcie znać, czy w święta też chcecie mierzymy, bo jednak chyba Wigilia wypada w niedzielę, więc to od was zależy, czy chcecie też mieć mierzymy jakieś takie świąteczne, sylwestrowe, nie wiem, może dresy, co byście chcieli obejrzeć Wigilię, czy może jakiś inny temat, może, nie wiem, dajcie znać, co byście <laughs> chcieli zobaczyć, żeby nie było wtopy, że robię wam mierzymy, a wy na przykład nie chcecie oglądać, bo wtedy jest Wigilia. Także linki do wszystkiego są na dole, dzięki Halara za zasponsorowanie tego odcinka, za przesłanie mi rzeczy i mam nadzieję, że wam się podobało i że wypiliście ze mną kawkę. Buziaki, pa pa!